Oh, trading the bell.
Hello, hello, to postanowiłem wpieprzyć do następnego odcinka. Chyba podpierdolimy komuś wyścigówkę. Ucieknij nazista, łatwo mówić. Trzeba by było znaleźć jakąś... Kurwa, nie po torze wyścigowym może. Eine moment! Jestem z powrotem. Kurwa, coś mi ściga.
That could be a problem.
Jakiś wóz nazistów, ale damy kurwa mać blokadę na drodze jednej. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, oj nie jest dobrze. Ten mój zaznacznik kurwa coś chujowo pokazuje. Ej, to wszystkie samochody mają nitro, no bez kitu. Wow, deal, napierdalają we mnie. Kurwa, tędy nie spierdolę. Ale mam pomysł, pojadymy tędy. Przez park. Przez ogródki działkowe. Tak jest, tutaj jakiś ruch oporu się broni. I mamy walczyć z dziwkami! Sekund, już jestem. Mój błąd, idziemy na górę, bo ja lubię z góry napierdalać. Tak jest! Właśnie o to chodziło. Kurwa mać!
Something went on. Over there.
Pancernik jebany.
Fucking gotcha, didn't I?
Dobra, z tej strony wyścig. Strój. Ten z Gestapa z tyłu? Ten czarny? Co mi się wydaje.
Get ready!
Jeszcze? Ten Szkopland tu wyłazi.
Music to my ears.
O kurwa, nadjeżdżają z prawej. Fuck! Ładnie prują. Bym was zgnoił, ale się obawiam, że to drzewo napierdala zamiast was.
Is that one of ours?
Aaaa, wchodźcie, kurwa, orzeszki pod moją, kurwa, pukawę. Jeszcze trochę zabójstw?
It's nothing, don't worry.
To nie jest Niemiec? Dobra.
Something went off. Over there.
Muszę wyjść zza linii. Trochę Niemców podoić. Fuck, tu tego więcej jest. Niepotrzebnie podchodziłem i jebnę im tam parę granatów.
Kurwa mać, z tych tam zwierzyczów trzeba pościągać. Łohuhu! Chyba z granata gościu się ściągnął sam. Dobra, <laughs> nie ściągnę go, w plecy mi napierdalają. Gdzie ich jest najwięcej? Tam. Granaty! Kurwa, nie mam granatów. Kurwa, pierdolony szwadron. Wpuśćcie mnie za okopy! Trzeba granaty parę.
Music to my ears.
Idziemy na górę za działko. Zaraz zabójstwa się naliczy. Tak jest, co teraz powiesz, szwadronie? Kto ma lepsze działko? Ua! Jeszcze tu cię szczyszczę i mi się zaliczy zabójstwo. Uhuhu, front oporu sukces. Tak to się robi na południu. Aha, teraz jedziemy do Beli. Szapnę się tym furgonem? Siedź tu, siedź ty szan. Wow, ale nie w drzewo. Patrzyłeś sobie te drzewo? Tu gdzieś był ten wyjazd radiowy. Co oni tak idą, kurwa, gęsiego jak na rzeź? Drogi śmiecie! Jedziemy z dziwkami. Tutaj chyba Niemcy będą chcieli mnie złapać, jak będę chciał przez most przejechać, ale nie jestem do końca pewien. Także w razie widzimy się przy moście. Jestem przy moście, zaraz się dowiemy. Pewnie będą chcieli mnie złapać. A idę papierem? Nie mam papierem. Bo ja wysadziłem trzecią Rzeszę Powietrza. Sprawdźmy, w razie W mam nitro przygotowane, także można spierdalać.
Haben Sie Reisepapiere?
Ta benzyny też mam. A nie, dacie, wpuścili mnie. Ostatnio musiałem spierdalać kiedyś tam.
Pleasure doing business with you.
No nic, widzimy się na miejscu bodajże. Jeszcze wam pokażę, jak mi się ogień z dupy pali. Albo i nie, bo tu kurwa jest taka ulica kurwa chujowa. Aleście się tym czołgiem ustawili.
Dobra, widzimy się na miejscu. Przegapiłem, jak Sean krzyczał.
Papiere, Pass, sofort.
Może tu mnie nie chcieli puścić eine Papieren. Chyba nie będę mógł wycinać, bo znowu przegapię, jak coś będzie gadał.
Den Pass und die Reisepapiere. Mhm.
Pokazuję ci Reisepapier.
Die Papiere scheinen in Ordnung zu sein.
O, teraz ogień z dupy cały czas z silnika się ciągnie. Nawet jak stoję. Jadę do ciebie, Vittore, już jestem prawie na miejscu. No wypierdalać! Tu jest wyścig! Niewierni zostaną skasowani przez jakieś kurwa niemiecką śmieszną formułę. No, już jest balet. Beli. Aaaa! <laughs> To kłamstwo. Dobra. Idziemy do Beli. Zobaczymy, co tam powiedzą. Żeby burdel spalić, co trzeba być chujem? Pedałem i Niemcem. Bez chuja.
Vittori!
Sean, you're alive. They took the Kisslers.
It's all right, Vittori.
Santos, he was helping them. Must warn the others.
I will. Just as soon as we get you out of here.
Sean, my son.
To nieprawda, on nie jest jego synem, on jest Włochem, on jest Irlandczykiem, jego ojciec umarł w pożarze. Myście kurwa nie słuchali dobrze.
The Krauts will hit the catacombs next. I need to warn the resistance.
Dobra. Widzimy się na miejscu z tego co wiem.
Catacombs next. I need to warn the resistance.
Fuck you, ja specjalnie włączałem ponownie nagrywanie, żeby pokazać, co ty gadasz, a ty się powtarzasz. Sean, ty zdzirowata suko. Kurwa, ale tym ciężko wyrobić. Nie chcecie ode mnie papierem?
Ihre Papiere, Dali!
Kamuza. Stan erotycznego.
Zeigen Sie mir Ihre Reisepapiere.
Zon 2.
Ja, alles Ordnung.
Ja, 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 Schwabe, der Scheiße, Scheiße, gute Meiten.
Wiedersehen. Thank you kindly.
Otwierać szwaby zapyziałe, nitro dziwki.
Kurwa mać! Ja pierdolę, ta ulica jest polana, kurwa, olejem do pieczenia frytek, ciastek i pączków, ale nie kebabów. Czy kurwa kichuj, że to tak się ślizga ten pojazd mechaniczny. No kurwa mać! W kosmos chcę wjechać? Dobra, widzimy się na miejscu, jeszcze więcej będzie gadał.
Tańczący Niemiec po prawej.
Vielen Dank. Sie dürfen passieren.
Barakuda. Usiłuję dojeżdżać. Lag. Mój parking. Wiedziałem, że wylezie kutęk, kurwa, w prawo. Ganiaj, Sean, szybciej.
Devlin, what are you doing here?
Where's Veronique?
She's down below with Luke and the others.
Then I'll head down.
Wait! The Nazis are everywhere. We can't risk revealing this entrance.
Is there another tunnel?
Yes, across the street, just past the lion statue. You should be able to flank the Germans.
No shit, nigga, mam nadzieję, że to niedaleko. Idę dachem. Dlaczego dachem? Nie wiem. Ale zabiję sobie tych Niemców tutaj. O ile oni mnie wcześniej nie zabiją. Nie znajdą i nie zabiją. Jakiś szkopek?
Was zur...
Niemcy.
Ich bring den Saboteur um!
Shite! Bleeding!
Einfacher Schuss! Au! Herr!
Spierdalaj. Wow, Sean. Chwila. Kurwa, nie dam rady. Macie farta. Tylko się dzisiaj złap tego druta. No, Sean, jedziesz. Nie wybuchnie tak fajnie w powietrzu. Kabum, motherfucker, jakbym jechał.
Stehen bleiben!
Wow, wow, wow. I tak mnie wykryli.
This must be where the Krauts are getting in.
Du lässt uns alle schlecht aussehen.
Skurwysyny. Wow, wow, wow.
Ich bring diesen Iren um.
Nie ta broń. Tutaj trzeba trochę magiczniejszy sposób. Ale kurwa dziwnie się tym prułem. Zrobimy mały boom. Ja myślałem, że to się zepsuje, dobra. Uhuhuhuhu, ej. A drabina w dół czy coś? Nieładnie, nieładnie tak oszukiwać. Dobra, ale to będzie w następnej części. Wow, na razie.